Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o wypadaniu włosów w ciąży, o wypadaniu włosów po porodzie oraz o zagęszczeniu włosów, jakiego nigdy w życiu nie miałam. Oczywiście opowiem Wam o rzeczach, które mi w tym pomogły, dlatego zapraszam Was serdecznie na dalszą część tego filmu. Na ten film czekałam tyle czasu, żeby go nagrać, więc mam nadzieję, że Wam się on spodoba. No dobrze, no to słuchajcie, to ja Wam opowiem, jak wyglądały moje włosy w ciąży. Otóż do czwartego miesiąca, od siódmego tygodnia do czwartego miesiąca ciąży, moje włosy zaczęły strasznie wypadać i się bardzo przyrzedziły. I ja dosłownie, wiecie co myślałam? Że na mnie jakieś fatum spadło, że zawsze ja muszę mieć najgorzej, że podobno włosy zagęszczają się w ciąży, a mi zaczęły się sypać i wyglądały właśnie w następujący sposób. Otóż wypadanie włosów w ciąży jest naturalnym efektem zmian hormonalnych. Wiele kobiet po prostu godzi się z tym faktem, że wypadają włosy i chcąc to zatuszować, ścinają włosy na początku ciąży. U niektórych kobiet takie wypadanie włosów w ciąży nie występuje, ale za to ten czas na pewno przyjdzie po porodzie. Wysoki poziom estrogenów, który w czasie ciąży odpowiedzialny był za wygląd włosów, niestety po porodzie maleje. Włosy stają się cieńsze, słabsze, matowieją i niestety wypadają. Wykazano, że nawet 60% wszystkich włosów może w tym okresie przejść z fazy wzrostu do fazy telogenowej, czyli do fazy wypadnięcia. A więc widzicie, kochane, każda z nas jest inna i u każdej z nas to inaczej wygląda. Ja mogę tyle powiedzieć, że u niektórych moich klientek nie było w ogóle wypadania włosów w ciąży, a u mojej jednej przyjaciółki, która jest już w drugiej ciąży, zauważalne jest wypadanie przy drugiej ciąży. I ona zauważyła dopiero to wypadanie w drugiej ciąży. W pierwszej powiedziała, że nie widziała takiego nadmiernego wypadania na początku, w pierwszym trymestrze ciąży. Ja tyle z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że niestety dopadło to mnie na początku wypadanie właśnie w ciąży. Być może u mnie było ono spowodowane hormonami, ale też ja na początku swojej ciąży strasznie schudłam. Zjechałam minus 4 kg Byłam chora, byłam na antybiotyku, jadłam tylko gotowane ziemniaki, chleb z masłem, wszystko mnie, wiecie, brzydziło, żygałam jak kot. Myślę, że również nie dostarczałam organizmowi tylu składników w pokarmie, by włosy mogły być po prostu ładne i zdrowe w tamtym czasie. Ale spokojnie, u mnie trwało to do czwartego miesiąca. Czyli tak, kochane, wyglądały moje włosy gdzieś mniej więcej w maju, czyli ja tu już byłam właśnie w trzecim, czwartym miesiącu ciąży. A coś z milszych wiadomości, jak moje włosy wyglądały w grudniu, co mogłyście podziwiać na moich filmach. Było zauważalne zagęszczenie, zwiększona ilość włosów. I już Wam mówię, dlaczego tak się dzieje. Mieszki włosowe kobiety w ciąży nie wchodzą w fazę ketogenu i dlatego jest ich znacznie więcej. Około 3 miesięcy po porodzie poziom estrogenów spada, a wraz z nim wypadają nam włosy. Te, które miały wypaść w trakcie ciąży oraz te, które wypadają na bieżąco. No dobrze, to teraz pokazuję Wam, jak wygląda okres linienia, ja tak się śmieję, po ciąży. Nie bójcie się, to mi już przeszło. Takie nadmierne wypadanie włosów, aczkolwiek wyglądało to tak. Po połogu, czyli około po 8 tygodniach od porodu, zaczęłam zauważać nadmierne wypadanie włosów, które były po prostu wszędzie. Wypadały mi podczas czesania, mycia, suszenia, stylizacji, nawet jak robiłam podstawowy warkocz, lekkiego dotknięcia po prostu włosów, już miałam garści włosów w rękach i podczas spania. I zauważyłam u siebie dwie fazy takiego wypadania, bo włosy nadmiernie zaczęły mi wypadać właśnie w tej pierwszej fazie 8 tygodni po porodzie, tak przez 2 miesiące, 3. Później się to tak unormowywało. Znowu zaczęły bardzo mocno wypadać i teraz mogę powiedzieć, że to się unormowało i moje włosy podczas mycia wyglądają tak, jak Wam pokażę teraz na filmie. Dlatego zachęcam Was do kupienia sobie takiego sitka, żebyście widziały, ile Wam włosów wypada. Ja się cieszę, że już mnie to wszystko chyba ominęło, mam nadzieję. Z tym, że niestety Jak możecie zauważyć, na tej wysokości gdzieś włosów, ja mam długie włosy już, ale one są po prostu strasznie cieniutkie, strasznie cieniutkie, takie przerzedzone, ale ich łuska jest zamknięta, one nie są rozdwojone. Ja o nie teraz jeszcze mocniej staram się dbać, bo nie chcę ich skracać na długości, przez to, że no nie są to włosy zniszczone, tylko są to włosy przerzedzone i dlatego wolę postawić tutaj na wcierki i inne metody i mogę Wam powiedzieć, że jest już lepiej. No to teraz słuchajcie, bo muszę to pokazać, bo inaczej nikt mi po prostu nie uwierzy. Bez kitu. Wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Po prostu, po prostu szok. No i co powiecie? Nigdy, ale to nigdy nie miałam w przeciągu 6 lat zapuszczania moich włosów takich efektów po prostu urodzaju. No, mam tak, drugą grzywkę, dosłownie drugą grzywkę. Nawet ładnie mi w tej grzywce, trochę takie jak Sailor Moon. No i tutaj mam takie pejsy długie. Tak, <laughs> dokładnie pejsy długie. To, czego wcześniej nie miałam po żadnej wcierce, nigdy nie miałam włosów tutaj na szyi. Takich, żeby aż mi rosły na szyi, na karku, za uchem. No nie miałam, tak? Pokażę Wam się jeszcze z tyłu. I słuchajcie, na skórze głowy mam wyczuwalnego po prostu jeża. Już Wam się pokazuję z tyłu, jak to wygląda i opowiadam o produktach, które przyczyniły się do tego, że mam taki cudowny urodzaj włosów. Pozwolicie, że ja tak zostanę, bo mam się czym pochwalić. Cały czas karmię piersią syna, a ma już on prawie 11 miesięcy i chciałam sobie pomóc przy tym nadmiernym wypadaniu włosów po porodzie. I oczywiście nie mogło być to bardzo agresywne przez to właśnie, że karmię. I zaczęłam stosować regularnie Olej. Jest to olej z firmy L'Oreal Paris, Botanical Fresh Care, lawendowy olejek, pre-shampoo oil, czyli jest to taki olej do stosowania na skórę głowy i na włosy przed myciem. Zawiera bardzo krótki, fajny skład. Kompozycja botanicznych esencji z lawendy, soi, olejku kokosowego, przeznaczona do stosowania przed myciem głowy dla ukojenia delikatnej skóry głowy i nawilżenia włosów aż po same końce. Świeży, relaksujący aromat. Skład oczywiście w incji Wam wrzucę. Ja jestem z tego oleju bardzo zadowolona. Przede wszystkim dlatego, że łatwo rozprowadza się po skórze, jest taki delikatny, lejący, nie jest taki zbity jak olej kokosowy, nie jest taki ciężki jak olej rycynowy. Jest on bardzo wydajny i nakładałam go opuszkami palców, wlewałam sobie na rękę, na opuszki palców i delikatnie, bardzo delikatnie dotykałam skóry głowy. Przez to, że moja skóra głowy po ciąży zrobiła się bardziej tłusta niż sucha, jaka była w trakcie ciąży, nie mogłam cały czas stosować tego oleju, więc przerzuciłam się po prostu na najtańszą, najlepszą metodę, jaką jest po prostu masaż skóry głowy dłońmi, po prostu mizianie. Oglądam coś i miziam po prostu swoje włosy, albo robię to tak, jakbym się czesała i na bank po tym już zauważyłam efekty. I przez to, że to jest olej na porost włosów, to nie chciałam go cały czas używać, bo tłuste na tłuste jak się kładzie, to się robi nam wtórnie suche. Dlatego nie chciałam, żeby moja skóra głowy również tutaj ucierpiała, bo mogłaby. To włączyłam do tej pielęgnacji wcierkę, o której Wam już wcześniej mówiłam, z firmy Onlybio, do kupienia w Rossmannie. Ja już mam tutaj końcóweczkę. Zawiera ona kapsaicynę, czyli taki wyciąg z chili, pobudzający mikrokrążenie skóry głowy, ekstrakt ze skrzypu polnego i z kozieradki. Stwierdziłam, że włączę sobie nawilżającą skórę głowy wcierkę, żeby nie było za tłusto, która również wyreguluje mi to nadmierne przetłuszczanie się skóry głowy i włosów. Wcierka ta to serio jest bajka, naprawdę serdecznie Wam ją polecam. Wrzucę Wam jej skład, żebyście sobie więcej Zobaczyli, poczytali i przechodzę do ostatniej rzeczy, która na bank mi się spisała. Rzadko tutaj mówię o suplementach diety, ale chyba nagram jeszcze taki film o tych wszystkich suplementach, które mi się nie sprawdziły, bo było ich hello naprawdę dużo. Za to jestem bardzo zadowolona, że jest suplement diety, który mi się sprawdził, który był w cholerę drogi. Bo nie kupiłam go w aptece Gemini przez internet, ale teraz go dokupiłam i był prawie o połowę tańszy. Dlatego polecam Wam kupowanie w aptece Gemini przez internet, a nie w jakichś innych aptekach stacjonarnie. Mam tutaj tabletki Kerabione Mama do włosów i paznokci, przeznaczony dla kobiet w ciąży i karmiących piersią. Pomaga zachować zdrowe włosy, ma biotynę, selen, cynk, pomaga w utrzymaniu prawidłowej pigmentacji włosów przez to, że zawiera miedź, pomaga zachować zdrowe paznokcie przez to, że zawiera selen i cynk. Jest to już moje drugie opakowanie, czyli mniej więcej stosowałam chyba 2,5 miesiąca, tak mi się wydaje, te tabletki, bo miałam je chyba 90 tabletek, a tutaj mam 60 tabletek, no i nie oszukujmy się, czasami zapomniałam wziąć. I oprócz tych składników, które wymieniłam, zawiera w składzie L-cysteinę, L-metioninę, witaminę C, niacynę, żelazo, cynk, witaminę E, kwas pantotenowy, witaminę B6, ryboflawinę, miedź, kwas foliowy, jod, selen, biotynę, witaminę B12. I teraz słuchajcie mnie uważnie, mamy, i nie tylko mamy, bo Kerabione też te tabletki są w wersji takiej nie dla mam. Proszę, żeby wysłuchały mnie osoby, które mają chorą tarczycę, biorą leki na tarczycę. Otóż, jak bierzecie tabletki z biotyną, to musicie ją odstawić na co najmniej tydzień, jak robicie wyniki tarczycy. Tak przynajmniej powiedziała mi moja pani doktor i ja się tego trzymam. I tak samo jest tutaj jod. A nie każda kobieta w ciąży i po ciąży może używać tabletki z jodem. U mnie to się zmieniało i ja to ustalałam z panią doktor w zależności od tego, jak wyglądały moje wyniki tarczycy i jak ja się czułam. Podsumowując, kochani, na sam koniec, moim celem jest teraz zagęszczenie moich długich włosów. Wydaje mi się, że przez to, że te hormony już się normują, to też te włosy stały się u mnie mocniejsze i mniej wypadają. Ale na bank takiego urodzaju nie miałam po niczym, więc te trzy rzeczy, w sumie to cztery, bo jeszcze paluszki są bardzo ważne, najbardziej tania metoda. Po prostu wchodzi tutaj o systematyczność w masażu skóry głowy. Te rzeczy przyczyniły się do tego, że właśnie jestem szczęśliwa, wyglądam tak, Mam nadzieję, że te włosy, co mam tu z boku i z tyłu, na karku, pięknie, szybko mi urosną i zagęszczą moje włoski na długości, bo cieszę się długimi włosami, aczkolwiek widzę te przerzedzenia i chciałabym, żeby one się po prostu wyrównały. Nie poddaję się, kochani, cały czas walczę, cały czas szukam dla siebie tego złotego środka, a może dzięki temu komuś jeszcze z Was pomogę. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!